No już wieczór, kozy właśnie dostały, właśnie odkryłem, że jeden gatunek bambusa one bardzo lubią. To jest chyba sasa, ale nie wiem, nie wiem co to jest tak naprawdę. Na pewno to nie jest Phyllostachys. Yy, to musi być sasa, bo to są te. Ja mam tutaj, ja mam tutaj kilka rodzajów, mam na przykład, znaczy gatunków, tak. Czy odmian, nie, nie, no gatunków chyba. To jest sasa. On dorasta tak do pięciu, dziesięciu metrów, nie, do pięciu met-, pięć metrów, tak. I to właśnie to, co one lubią. Ja tu już wyciąłem, bo przygotowuję ogród. Tak, ale o, tutaj, tutaj to jest taki wysoki. A on chyba już umiera tutaj. Czyli może, może nasiona, może tutaj wszystko umrze teraz. Czasem ciekawe jest, że piękne to jest, znaczy piękne, nie wiem, czy to piękne, czy nie piękne, ale często widać na przykład takie wymarłe lasy bambusowe, to znaczy, że one po prostu zakwitły, nie? A tutaj mam właśnie też sasę, ale to jest jakaś zupełnie inna, inny rodzaj, inny gatunek. E, tutaj mam takie, taką sasę. Plus tutaj są też, ta, no ten to ma, do, to, to dorasta chyba nawet do dziesięciu metrów, bo on tutaj to jest młody, ale tutaj już będzie, tam ma już takie duże, dosyć wys-, to jest ten właśnie ten fletowy cały, nie wiem, to jest chyba sasa. A teraz pokażę wam, jak odkryłem bambusowy gaj, tak? Tutaj była droga i ja na mapach nie mogłem się połapać, gdzie jest reszta tej farmy, nie? No i tutaj sobie szedłem, szedłem i nagle wyciąłem tutaj drogę, ale tutaj, nie? Tu mam sidła zastawione, no ale jak ja tak będę łaził, to chyba i tak się nic nie złapię. I nagle, nagle wchodzę, ta, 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 idę, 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 idę. I nagle tutaj, i to jest właśnie ta sasa, by the way, nie? Tutaj. Ona jest, nie, to nie jest sasa, to jest ten na flety, nie wiem jak on się nazywa. On jak rośnie gruby, to taki gruby rośnie z takimi gór-, drugimi. I tutaj, proszę Państwa, mam taki bambusowy chruśniak. E, a tutaj jest pole na dole, nie? I tego bambusa raczej nie chcą jeść, one chcą jeść bardziej tamten. I ja też jak na tamten patrzę, to też jakbym miał jeść, to bym raczej tamten jadł. No tak jakbym był kozą, nie? No i tutaj, proszę Państwa, tutaj jest, tutaj kręcili Totoro. Tu mieszka Totoro i stara Totorowa. A tak naprawdę to tutaj był zbiornik, jest zbiornik wody deszczówki. Tu było jakieś sieć pomp i tak dalej, które odkryjemy pewnie w, za jakieś dziesięć lat. O ile tam przeżyję, nie? No i tutaj proszę zobaczyć. Takie tutaj mamy. No i tutaj jest wyjście na następne pole, które właśnie odkryłem, bo nie wiedziałem, gdzie jest, gdzieś mi znikło pole. Ja myślałem, że to jest tylko tutaj, nie? Widzicie tutaj? E, no, a tutaj jest jeszcze jedno pole i tam jeszcze idzie tutaj. Tam mam taki lasek, e, tych kasztan, to są kasztanowce jadalne. Muszę koniecznie, ale to koniecznie do nich wleźć w tym roku i je tam oczyścić, dlatego że one, żeby one zaczęły owocować, tak? No i tutaj I tutaj proszę zobaczyć, tu są wszędzie bambusy. I tak, mógłbym powiedzieć, och, wpuszczę tutaj kozy. Nie. Ja staram się gdzieś załatwić świnie, żeby one te krzą-, kłącza wyżarły. Zresztą to nawet nie o to chodzi, żeby to zniszczyć, nie? Tylko jakby włożyć to w system tutaj tej farmy. Zobaczcie, jakie to piękne, soczyste, soczyste bambusy. Kurde, no jakbym był kozą, to bym żarł, ażby mi się rogi trzęsły. No i tutaj wychodzimy. O, tutaj też są sidła, tu mój stojawy myśliwiec nastawił. No ale to mówię tak, jak mówię, jak będę tak łaził, to tak to i tak nic nie będzie. Ale tutaj zobaczcie, rozwalają mi brzegi dziki, tutaj kopią wszędzie. A tutaj sławna wieża pięć G, która... Tutaj sławna wieża pięć G, któ-, która z-, nie zauważyłem, jak kupowałem farmę. Zobaczcie, i tutaj taki widok sami, tam są piękne góry za tym. Ja mam tutaj duży system. Kiedyś tam wezmę kamerę i pokażę wam pola w środku lasu, które były kiedyś używane do czasu, kiedy zaczę-, nie zaczęto używać chemicznych tych, ym, yy, jak to się mówi, nawozów chemicznych. A tam piękne góry. Jak już się chwaliłem wiele razy, na tej górze byłem. Piękna góra, nie pamiętam jak się nazywa, na K. No, K, nie. Bye.